Mój język niemiecki. Lekcja dwunasta. Powitania i pożegnania. Powitanie. Begrüßung. Dzień dobry. Guten Morgen. Dzień dobry. Guten Tag. Dobry wieczór. Guten Abend. Cześć. Hallo. Cześć. Moin. Cześć. Servus. Pożegnanie. Abschied. Do widzenia. Auf Wiedersehen. Do usłyszenia. Auf Wiederhören. Cześć. Tschüss. Dobranoc. Gute Nacht. Do zobaczenia. Na razie. Bis dann. Do zobaczenia wkrótce. Bis bald. Do zobaczenia później. Bis später. Do wieczora. Bis heute Abend. Do jutra. Bis morgen.